Siema ludziska, witam was w nowym odcinku przygód naszego ulubionego... Dobra, nie chce mi się tego mówić znowu. Ogólnie to dzisiaj kontynuujemy sobie karierę Alexa Huntera. Dajemy dalej. Ostatnio nam średnio szło. Dzisiaj musi być zdecydowanie lepiej. Zobaczymy, jak się oczywiście tutaj historia nam potoczy. Dajemy dalej. Dzień meczowy, Arsenal, Chelsea. Ale świetny mecz. Zobaczymy, jak to będzie. Graj Hunterem, graj zespołem. Zobaczcie, mam bardzo blisko wyjściowego składu. Mam nadzieję, że to się w końcu uda. Graj Hunterem. Zobaczymy, uwaga, Alex Hunter będzie wchodził teraz na boisko. Zaimponuj trenerowi. Rozgrywaj piłkę. <laughs> Co najmniej 10 podań. Przełam impas, wygraj mecz. Dobra. Schodzi Santi Cazorla, wchodzimy my. Dobra. Która minuta? 59, wow! Dostanę tym razem więcej czasu. Uwaga, podanie do... To chyba Elneny jest. Aj! Dobra, dobra, wstawaj, wstawaj. Alex, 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 nie ma czasu. Aj. O, ale świetny strzał, szkoda, szkoda. Naprawdę, można było to kurczę strzelić. Dobra. Uwaga, uwaga. Nie, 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 coś ty zrobił, kurde. Myślałem, że już nie poda. Nowa pozycja, lewy napastnik, dobra. Aj, ależ wolno, ależ wolny jest ten zawodnik, kurczę. Chciałem zrobić jeden ruch i zagrać do kolegi. Nie wyszło. Uwaga, może uda nam się odebrać piłkę. Ah! Jak zawsze ciężko. Jeszcze teraz faul. Oczywiście porywające spotkanie. Arsenal, Chelsea. Nigdy nie widzieliście lepszego spotkania, zapewniam was. Świetne spotkanie. Zobaczymy, co powie na to trener, bo nie nawet 10 podań nie miałem. Myślałem, że miałem więcej. Świetne, krótkie podanie, ładnie. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej, bo <laughs> jest lekka beznadzieja. No ale atrybuty nam rosną, to ciekawe. Punkty umiejętności 2 do wykorzystania. Obrona, odbiór piłki. Zrobimy sobie odbiór piłki, żeby lepiej odbierać, mimo że to mało daje. Podkręca podania, dośrodkowania. Podkręca podania, to się bardzo przydaje. Dobra. Dalej. <laughs> Haha, wiedziałem, że będzie... Aaaa!
<laughs> No dobra. Do Newcastle pójdziemy. Ciekawe, czy zawsze tak jest, że on idzie na wypożyczenie, czy to tylko dlatego, że ja słabo grałem. O, mama nowy kupi, tak? No podnieś ten telefon. No i co? I co żeś zrobił z ekranem? No nie! Ja pierdzielę, ty frajerze. Serio? To teraz rozumiem fabułę. Były wróg stanie się naszym przyjacielem, a były przyjaciel stanie się naszym wrogiem. Ależ ta fabuła jest prosta. Oho. Jak się strzela te karne, kurde? Do tej pory po ziemi to chyba trzeba przytrzymać tak po ukosie. Jeszcze bardziej w lewo. Serio? Dobra. Ej, mocno przytrzymałem, co jest? Ej, mocno trzymam! Jezus, czemuście zmienili te karne? No niby są spoko, ale... No. To trzeba mega mocno przytrzymać, czyli nie można się bać po prostu. No, ładnie. Premia. Będzie B, tak? Dobrze. Damy dalej, nie chce mi się tych karnych, bo są słabe. Zaawansowane karne, serio? No nie, nie, <laughs> nie. Dawaj, Alex, ziomek. Trafmy w butelkę. Dobrze, nareszcie trafiłem w coś. Ładnie, okienko. Wystarczy trafiać w bramkę. Nawet nie przejmuję się tym, że nie trafiam w te butelki. Doskonale. I będę miał A. Woohoo! Czyli nie ma tragedii z tymi karnymi, trochę ułatwili dzięki temu gry treningowe, także spoko. Dobra. Dzień meczowy. Rotherham! Grałem kiedyś Rotherhamem. Karierę. W FIFA 15 czy 14? Alright. Musimy zagrać zdecydowanie lepiej tym razem. 65. minuta. Pozycja napastnik. Uff, myślałem, że od razu się uda asystę zrobić. Rotherham ma takie koszulki jak Arsenal. Fajnie. Kurde, no wiedziałem, że biegnie wzdłuż mojej linii biegu. Że odbierze mi piłkę, ale myślałem, że go przejdę. Kurde, ja dalej nie wiem, jakie statystyki ma Alex Hunter i na co sobie mogę pozwolić. I to jest problem w tej grze. Że Alex jest, no wiadomo, jeszcze bardzo słabym piłkarzem. I nie wiem, jaką ma szybkość. Gdzie ja mogę sprawdzić jego statystyki? Asysta, asysta, asysta! Woo! Ładnie!
Aj, gdzie ja odbiegłem? W ogóle zagapiłem się na tą akcję i pobiegłem sobie prawie za boisko. No nie, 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 ale obróć się do tego podania najpierw! Uwielbiam FIFA za te paniczne podania z półobrotu. No serio? Ja pierdzielę! Możecie się odsuwać? Gramy zespołowo chyba, tak? Nie, odsuń się. Co? Serio? Ale gówno. Możecie biec trochę szybciej do przodu. Ej! No nic nam nie wychodzi. Jak tak dalej pójdzie, to Alex Hunter zostanie graczem w FIFA, a nie piłkarzem. Kuźwa! Wszyscy tacy super szybcy. Albo Alex jest tak strasznie wolny, albo wszyscy są naprawdę tak bardzo szybcy. Uwaga! Alex Hunter! Strzał z daleka. Dobrze było. Szkoda, że nie ma bramki. Uhu! Ale cisną. Wow. Ah! Fuck! Nie! No czemu się nie ustawiacie do podań? Boże, no naprawdę, oni są tak impotenci w futbolu, no. Dlatego lubię grać całym zespołem, kurde. Ja chcę oddać strzał z daleka, dlatego tak się tutaj cofam. Dobrze, aj! Słaby strzał, co ty gadasz, ziomek? <laughs> No ocenę mamy ok, jest 7,5, więc no trener chyba nie będzie aż tak strasznie załamany. Ale przydałaby się ta asysta, przydałaby się w ogóle wygrana, już nieważna ta asysta, czy tam, że mój gol. No ale żebyśmy zaczęli wygrywać, bo trener mówił, tak? Uuu, ładny wślizg. Ej! Co? Jakie złe wyczucie czasu! O, nie, następny mecz gram całym zespołem. Koniec, koniec tego dobrego. Ja nie chcę czekać na podania i na jakieś dziwne akcje, bo oni tracą piłki strasznie. Ładnie. Ładnie. Koniec meczu! Aaaa! No nie. To nie będzie bożyszcze nastolatek. Postaraj się poprawić swoją pozycję przed bramką, zanim oddasz strzał. Nękaj przeciwnika, unikając jednak ryzykownych odbiorów. Okej, tylko fajnie jakbym miał zespół, który jeszcze idzie dobrze pod bramkę, bo jak widzieliście, to oni po prostu tracą te piłki.
Nie podoba mi się to. Nie, gównianie, jeżeli będzie... Dobra, słuchajcie, następne mecze nagramy sobie w następnym odcinku, bo ten odcinek nie jest zbyt porywający, po prostu kamień milowy taki, wiecie, teraz mieliśmy. Wydarzyło się coś niesamowitego w życiu Alexa Huntera, ponieważ przeszedł, tak, do Newcastle na wypożyczenie. Jezus, muszę zrobić nową miniaturkę teraz z Newcastle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Na razie. Cześć!